Tytułem, o jakim będzie mowa, to Tenki no Ko, produkcja z roku 2019. Jest to film kinowy autorstwa Makoto Shinkaia. Zaliczane jest to do slice of life, dramy, romansu oraz fantasy. Ja od siebie tutaj bardzo okrutnie dodałbym generyczność niestety i wannabe Miyazaki. Dlaczego tak mówię, rozwinę to może dopiero dalej w recenzji. Więc zapraszam na krótką opowieść, a może nawet i trochę dłuższą o Tenki no Ko. Wprowadzenie fabularne. I tak, cała nasza fabuła zaczyna się z jedną z naszych głównych postaci, postacią męską tym razem, która nazywa się, niech se tylko zerknę, Hodaka, więc będziemy mówili na niego Hodak, który jest młodym chłopcem, ma około lat 16, ile mi się dobrze kojarzy. Mogę tu parę rzeczy pomieszać, ponieważ film obejrzałem z 4-5 tygodni temu, więc nie jestem zbyt na świeżo, ale wszystko w miarę pamiętam. Więc mamy przedstawionego naszego głównego bohatera, Hodaka, który jest młodym uciekinierem, buntownikiem z domu i postanawia wyruszyć do Tokio, o ile się dobrze mi kojarzy, żeby tam spróbować samotnego życia w dużym mieście, uciec od rodziców, których mamy niewyjaśnionych, dlaczego są źli i tak dalej przez całą serię, dlaczego on od nich ucieka, i spróbować żyć na własną rękę w właśnie tym Tokio. Niestety, jak bardzo szybko młody chłopak się przekonuje, życie samemu będąc nastolatkiem w dużym mieście jest niesamowicie okrutne, szczególnie jeżeli nie macie kasy, nie macie pracy i tak dalej, a wyznacznikiem tego, co macie robić, jest Yahoo Tokio. Więc tak podczas właśnie swoich, że tak powiem, różnych nieprzyjemnych perypetii na początku filmu, kiedy nie może on znaleźć swojego miejsca w świecie przedstawionym, natrafia na naszą późniejszą, drugą, główną postać, tym razem postać żeńską, która nazywa się Hina, która daje mu hamburgera, że tak powiem, kiedy trafia bezdomny, bez grosza przy duszy do czegoś, co przypomina chyba McDonalda albo jest McDonaldem, mniejsza z tym. No i tak się nasze dwie główne postacie poznają. W wyniku wcześniejszych wydarzeń, o których nie wspomniałem, kiedy nasz główny bohater płynie na promie do Tokio, jest tam wielki sztorm się w pewnym momencie dzieje, no i nasz główny bohater chce być fajny, cool i tak dalej, więc wybiega na górny pokład, kiedy jest ogłoszenie o tym, aby nie wychodzić, ponieważ można być zmytym przez falę. No i on ogląda ten sztorm, ale niestety wielka fala postanawia go zmyć. No i w ostatniej chwili jest uratowany przez pewną postać, która tam z nim rozmawia. On w zamian chce być dorosły, więc funduje temu gościowi, który go uratował. To jest chyba jakiś posiłek, potem mu piwo kupuje, jak tamten go prosi, po czym ląduje spłukany, no ale tamten w zamian daje mu swoją wizytówkę i jeżeli kiedyś potrzebowałby pomocy, to aby się do niego odezwał. No i nasz główny bohater przypomina sobie o tej wizytówce No i, że tak powiem, wybiera się do tego gościa, tam rozmawiają ze sobą, no i ten gość go przyjmuje do pracy w takiej, można powiedzieć, pseudo-gazetce, nie gazetce, pisaniu artykułów do jakichś portali internetowych, do gazet i tak dalej. Nie będę tego doprecyzowywał, tu zobaczycie sobie sami. No i on właśnie zaczyna tak swoje, że tak powiem, życie w tym Tokio jako trochę taki sługus mieszkający kantem i tak dalej, który nie jest zbyt dobrze opłacany. I jego pierwszą historią, jaką ma, jakby to ująć, ma zgłębić, jest historia pogodynka to złe określenie, dziewczyny od pogody i wszystkiego z nim związanego. Jak się bardzo szybko <laughs> Teraz tak jak o tym myślę, to opowiadam wam w ogóle cały film. Dobra, pieprzyć, tu kończę wprowadzenie fabularne, co będzie dalej. Niektórzy z was już się pewnie domyślą, a ci, co się nie domyślają, kończę wprowadzenie fabularne, tyle tytułem wprowadzenia. Postacie. I postaci głównych mamy dwie, jak już wcześniej wspominałem. Czyli mamy Hodaka i Hinę. Tak naprawdę nie wiem za bardzo, co mam powiedzieć o tych postaciach, dlatego że na tle całego filmu niewiele się z nimi dzieje, nie mają zbyt ciekawych historii backgroundowych, nie rozwijają się też w żaden jakiś sposób, nie przechodzą żadnej metamorfozy i tak dalej. Tak naprawdę dwójkę z nich można by opisać jako... No może inaczej. Może Hodaka moglibyśmy opisać jako bardziej takiego buntowniczego dzieciaka, butnego i trochę takiego w cudzysłowie, no nawet nie w cudzysłowie, taki biały rycerz młodociany trochę, który nie ma pojęcia o życiu. Natomiast Hina jest wannabe dziewczynką, która stara się odegrać rolę matki, aczkolwiek słabo jej to wychodzi. No i tu pokazywanie różnych jej zmagań z dorosłym życiem i pewnych cudnych decyzji życiowych, które prowadzą do pewnych komplikacji. No nie przynosi niestety żadnych zmian w jej charakterze, co jest dosyć dziwne, więc olałbym w sumie postacie i myślę, że nie ma co więcej o nich mówić. Wiem, że tu zawzięta młodzież, która będzie fanatycznie bronić tej serii, na pewno mi tego nie przepuści, ale moim zdaniem no nie ma o czym tu rozmawiać, bo na przestrzeni tych tam chyba 2 godzin, tyle ile film trwa, czy może trochę więcej, no nic się nie dzieje ciekawego z tymi postaciami, nie są one w żaden sposób interesujące. Plusy i minusy tej produkcji, czyli tak to, co chyba jest najbardziej sensowne i do czego jak najszybciej starałem się dobrnąć podczas tej recenzji, dlatego że no przyznam się szczerze, film był dla mnie ciężką przeprawą. Oglądałem go z kumplem i podczas całego seansu parę razy już chciałem to przewijać, ponieważ nie byłem w stanie wytrzymać niektórych momentów, były dla mnie tak drażniące i tak kiczowate, że ciężko, po prostu ciężko. Moje podejście do Kimi no Nawy, czy po prostu moje zdanie na temat Kimi no Nawy też było dosyć niskich lotów, ale tu spadliśmy jeszcze niżej.
No więc dobra, dosyć gadania o głupotach, zaczynamy plus i minus. Wprowadzenie jest denne, tak, i cały początek, jak się historia zaczyna i tak dalej, jest trochę masakrycznie zrobiony i przypomina mi to jakąś tanią sezonóweczkę, a nie pełnoprawny film kinowy od gościa, który ma rzekomo być drugim nie Shinkaiem, tylko Miyazaki. Niepotrzebne motywy pseudo-fanserwisowe, gapienie się na cycki etc. Nawiązuje to do sezonowego gniociwa. Tak, i mamy taki motyw, to się pojawiło, podobną sekwencję mieliśmy też w Kimi no Na wa, gdzie właśnie mamy motyw stricte fanserwisowy i ja po prostu nie widzę zasadności do wrzucania takich motywów w filmach kinowych. No jest to dla mnie po prostu rzecz absurdalna i no po co, no po co? No. Dobra, idźmy dalej. Dziwne zbiegi okoliczności, patrz, kiepsko napisana fabuła, lanie wody, tak? I to się bardzo często będzie działo, że po prostu rzeczy w tej produkcji pojawiają się znikąd, nie mają żadnego zaczepienia fabularnego, żadnego związku przyczynowo-skutkowego itp. itd. Jest to budowane bardziej po to, aby wzbudzić jakąś tam, nie wiem, dawkę emocjonalną w odbiorcy. Niepotrzebna próba wprowadzenia poważniejszych tematów, praca jako prostytutka, broń, tak. I to będzie taki bardzo główny, czy ważniejszy, szczególnie ta broń, motyw czy katalizator w fabule, który tak naprawdę w ogóle jest niewykorzystany, nierozwinięty i, że tak powiem, fabuła całego filmu nie rozwija się wokół jakichś poważnych, naprawdę poważnych tematów, tylko to jest tak rzucone, ująłem to, że to jest taka przynęta na młodego odbiorcę, co nie? Że o, poważny temat, bo jedna z postaci okaże się, że będzie musiała się prostytuować, żeby mieć kasę, czy że tu jedna postać znajdzie broń, no i tu cała zamota z tą bronią i tak dalej. Wiadomo, w Japonii za posiadanie broni chyba możecie dostać do 10 lat więzienia, a za wystrzał możecie nawet pójść na dożywocie, no więc w Japonii poważny temat, tak. Mniejsza, po prostu jest to typowe wannabe zrobienia czegoś po to, żeby być fajnym, cool, niszowym i tyle z mojej strony, do tego podpunktu. Nawiązania do Kimi no Na wa. Główny bohater i bohaterka, tak, i to był przyjemny smaczek, we wcześniejszym filmie też się to pojawiało, tu jest nawiązanie, pojawia się główny bohater i bohaterka. Nie odgrywają żadnej szczególnej roli, mają tam kilka linii dialogowych, jak gdyby mamy pokazane, co się dalej z nimi stało. No jest to tak wrzucone, bo po prostu żeby było, tak bym powiedział, żeby wzbudzić nostalgię w wizual, no żadnej wartości to nie ma. Motyw policyjny jest bezsensowny, tak, i tu będziemy mieli w późniejszym etapie fabularnym cały taki duży motyw związany z tą bronią i tak dalej, gdzie będzie poszukiwanie tej osoby, która miała tą broń, no głupota straszna, niepotrzebne totalnie wprowadzanie takiego motywu. Mam wrażenie, że autor nie do końca wiedział, gdzie z tym idzie i chciał po prostu, brzydko mówiąc, zaszpanować. Komiczna, w złym słowa tego znaczeniu, ucieczka na motorynce, tak, i to a propos wcześniejszego punktu, gdzie właśnie będzie ucieczka przed siłami policji na motorynce, która jest po prostu, no, cudnie żenująca.
Zostawię to wam, jak będziecie oglądać. Wtórne wykorzystanie zasobów z wcześniejszych filmów, kadry, sceny, etc. Tak, i mówiłem to samo przy Kimi no Na wa, aczkolwiek tutaj już nawet mój kompan, który nie zwraca na takie rzeczy uwagi, też mówi, przyczaił, szczególnie w sekwencji schodów, mówi: ty kurwa, to było przecież w Ogrodzie Słów. I ja mówię, no we wcześniejszym filmie też było parę sekwencji zerżniętych. A więc tutaj niekoniecznie mi się wydaje, że jest to właściwe podejście autora, czy powiedzmy Shinkaia, bo Shinkai nie tylko autorem jest, tylko, że tak powiem, odpowiada za całość. Ma gość na dobrą sprawę kasę i tak dalej, praktycznie nielimitowany budżet, więc mógłby się pofatygować trochę mocniej. Pseudodrama, tak, no i mamy ten motyw pseudodramatyczny, aczkolwiek on nic nie wnosi, tak jak już wcześniej mówiłem, ze względu na to, że fabuła jest tutaj bardzo kiepsko zbudowana i też, co będzie pewnie w dalszym punkcie, nie ma konsekwentności co do tej dramy. Targetowaną publiką są nastolatki, tak. Ja widzę, że w tłumie nastoletnim, czy ludzi, którzy... A to będę mówił o tym dalej. Ogólnie w tłumie nastoletnim jest bardzo dobra percepcja tego filmu, natomiast w tłumie ludzi trochę starszych niekoniecznie, ponieważ no nie ma tu w sumie nic dla nich. Metaforyka była słaba i naciągana, tak, i metaforyka się pojawia. Tu mamy podobny przykład tego samego, co było właśnie w Kimi no Na wa, że mamy pewne zagrywki metaforyczne, aczkolwiek, tak jak mówię, słabo napisana fabuła i wszystkie rzeczy, jakie wymieniłem wyżej, jak gdyby podkreślają to, że to jest wrzucone tylko po to, aby był taki właśnie haczyk na widza. Motyw romantyczny między nastolatkami jest maksymalnie oklepany i banalny. Tak, i żeby ktoś tego źle tutaj nie zrozumiał, nie oczekiwałem tutaj jakichś fanfarów i tak dalej, super zamotanych interakcji męsko-damskich. Szczególnie, że główni bohaterowie, tak jak mówiłem, to jest 16, chyba 15. Więc na pewno pokazanie tutaj tej takiej czystej relacji, ale to jest na zasadzie bardziej takiej, no nie znamy się, znamy się, kocham ciebie, nie kocham ciebie, nie wiadomo co jest grane, no i potem w sumie znowu się kochamy znikąd, no jest to bezsensownie zrobione, tak? Nie ma jakiegoś takiego stałego progresu. Poza tym tu jest pewna rzecz, której nie mam wpisanej, czyli brak, że tak powiem, jakiejś takiej czystej linii czasowej, w jakim się dzieje film. Co przez to rozumiem, mianowicie nie ma czegoś takiego, że jest pokazany, bo tam się dużo rzeczy dzieje, tak? On zabiera jakiś tam czas, to nie jest tak, że to wydarzenia wszystkie dzieją się na przestrzeni 2 czy 3 dni. To się dzieje chyba na przestrzeni nawet miesięcy. Nie widać tego na przykład po zmianie pór roku za bardzo i tak dalej, no tu mamy cały czas ten deszcz, który jest tym głównym motywem przewodnim i było to trochę dziwnie zrobione i brakowało mi tego w filmie. To samo co w Kimi no Na wa, tylko gorzej wykonane. Tak, i to jest moje najlepsze odczucie po obejrzeniu całego filmu, że to jest po prostu zrzynka Kimi no Na wa, to jest dokładnie zrobiony ten sam film, tylko po prostu więcej rzeczy poszło nie tak tutaj, a nawet te, które poszły w miarę dobrze, zostały mocno spłycone, ja bym to tak ujął. Tu na pewno można by dać jako kolejny plus, no to, że grafika jest dalej wypiłowana, no i muzyka jest w miarę, chociaż ja powiem osobiście, że nie bardzo zwracałem na to uwagę, ponieważ no Jest to produkcja tego, że tak powiem, producenta czy autora, tak, Shinkaia, więc oczekuję pewnych rzeczy już na standardzie od niego, więc dlatego tutaj za bardzo nie wpisuję takiego plusu. Yahoo Japan pomoże ci w trudnej sytuacji, czyli pokazanie, że kolejna generacja nie ma pojęcia, co robić. Tak, i tu jest cały ten jego początek i ten cały motyw pokazania, że ci młodzi ludzie w ogóle jakiegoś, nie wiem, poszukiwania, zrozumienia świata i tak dalej, podpierania się tak naprawdę opinią przypadkowych napotkanych ludzi i nigdy nie poddawania wątpliwość tego, co im mówią, co jest bardzo dziwne i nie bardzo rozumiem tutaj kontekstualność tego, co autor próbował nam wprowadzić w ten sposób. Po pierwszych 10-15 minutach wiedziałem, o czym będzie film, co będzie punktem zwrotnym, jakie będzie zakończenie etc. Winszuję autorowi banalności i umiejętności w tworzeniu historii. Tak, i to był dla mnie największy dramat i to był powód, dla którego ja chciałem film przewijać dosyć mocno. Dlatego, że po 10-15 minutach, kiedy już to wprowadzenie mieliśmy za sobą, tak naprawdę wiedziałem, co się wydarzy, co będzie punktem zwrotnym, pewny foreshadowing, czyli pokazywanie pewnych elementów, które będą dalej wykorzystane w fabule. Było tak banalne, tak oczywiście, że no aż głupie bym powiedział miejscami. No, mam wrażenie, że jest sporo dziadowskich fanfików, które potrafiłyby poprowadzić lepiej fabułę niż to, co jest tu zrobione, a jakby nie ująć, jest to podobno uznany autor, który ma doświadczenie w tworzeniu tych historii. Pseudo pokazanie, że miłość ponad wszystko, nawet konsekwencje. Tak, i to będzie taki zarzut a propos właśnie tutaj końcówki wydarzeń tam pokazanych, gdzie mamy właśnie to, że co wcześniej mówiłem, że z jednej strony ten film stara się poruszać co nie te trudne tematy i tak dalej, ale z drugiej strony no, nie ma żadnej konsekwentności, a nawet jeżeli porusza te trudne tematy, to zaraz wylatują przez okno, bo nie ma żadnego rozwinięcia czy kontynuacji ich. Kompletny brak konsekwencji dla eksploatacji sił, których nie rozumiemy. Zakończenie, tak, tego nie mogę rozwinąć, ale to mi się bardzo rzuciło w oczy. Pragmatyczny oportunizm, tak, i będzie taki moment w filmie, gdzie jest bardzo pięknie pokazana, że tak powiem, współczesność, tak? Czy to jak teraz ludzie podchodzą do świata rzeczywistego, czyli ten właśnie pragmatyczny oportunizm. Produkcja jest po prostu przekombinowana, tak, i wydaje mi się, że to jest jeden z ważniejszych punktów, że autor chciał tutaj za dużo rzeczy upchnąć i chciał, że tak powiem, zrobić się trochę edgelordem i nie pykło. I tutaj przez edgelorda niekoniecznie rozumiem, że chciał jakiś, nie wiem, wiecie, dark klimat wprowadzić i tak dalej, tylko po prostu chciał zrobić coś niszowego, ale niekoniecznie siadło to. I tu jest ostatni mój punkt, który, gdzie tak powiem, wygrzebałem w jednym z komentarzy. Jeżeli ktoś czytał poniżej wymienioną książkę i jest w stanie, że tak powiem, się odnieść do tego, to fajnie, jeżeli w komentarzu by coś napisał parę słów o tym. Podobno Shinkai próbował zrobić kopię buszującego w zbożu. To znalazłem w jednym z komentarzy i nie umiem potwierdzić autentyczności, gdyż nie czytałem. Tak, i tak jak mówię, jeżeli ktoś czytał Buszującego w zbożu i jest się w stanie wypowiedzieć, oglądał film, to fajnie by było, czy ma to jakąś korelację, czy jest to ten podpunkt w ogóle w jakiś sposób związany z filmem, czy po prostu ktoś tylko tak sobie, że tak powiem, rzucił go i ja tutaj wchłonąłem przez przypadek. I moja notka podsumowywująca.
Podobno autor został okrzyknięty drugim Miyazakim, aczkolwiek jego twórczość nie jest niczym wybitnym, przynajmniej dwa ostatnie filmy. Wizualna pseudogłębia, bierzemy poprawkę na to, że gość używa powielonych kadrów sekwencji z wcześniejszych produkcji, nie zastąpi solidnej fabuły i dobrze napisanych postaci. Tani emocjonalizm jest dobry do manipulowania publiką o niskim progu percepcji zrozumienia, ale to wszystko. Dodawanie elementów fantasy też nie służy, gdyż w jego twórczości są to tylko bezwartościowe zdobniki, a nie pełnoprawne elementy budujące przekaz. I tutaj jeszcze takie ostatnie zdanie, które mi się przypomniało. Celowo pomijam tu całą polityczną podprogowość dotyczącą aspektu zmian klimatycznych oraz przyszłości społeczeństwa. Tak, nie będę się rozwijał co do tego ostatniego zdania. Wydaje mi się, że nie ma sensu. W ostatnich latach mieliśmy bardzo duży nacisk właśnie na ten aspekt zmian klimatycznych i tak dalej i wydaje mi się, że film jest trochę próbą Shinkaia wypowiedzenia się na ten temat, czy, że tak powiem, pojechania na hypie. Nie będziemy tego tu rozwijać, bo tu można by fajne spekulacje wyciągnąć. Ale wydaje mi się, że już za dużo czasu spędziłem nad tą produkcją, a nie jest warta omawiania gdzieś głębiej. Więc tak, reasumując, Tenki no Ko jest produkcją na pewno przeznaczoną dla młodych ludzi, którzy nie będą za bardzo grzebać i są w stanie, że tak powiem, przymknąć oko na pewne rzeczy, albo po prostu pewnych rzeczy nie widzą. To na pewno im się będzie bardzo dobrze tą produkcję oglądać. Ludziom, którzy oczekują tylko emocjonalizmu z niej, na pewno im się będzie bardzo dobrze oglądać tą produkcję. Natomiast jeżeli ktoś z Was jest odbiorcą, który nie wbija się w te dwie kategorie, to sugerowałbym może sobie odpuścić produkcję, ewentualnie obejrzeć, żeby zobaczyć, co tu się tak naprawdę wydarzyło. Ciekawe jest dla mnie to, że wbrew pozorom, mimo tego, że wszyscy się tak zachwycają tym Tenki no Ko, to jest masa negatywnych komentarzy i sporo negatywnych recenzji też dotyczących tego. Tak w ogóle jeszcze mi się przypomniało, na sam koniec rzucę tutaj, że czytałem na Malu recenzję 10 na 10, już po tym jak spisałem te punkty. I zabiła mnie po prostu recenzja, bo napisał ją facet, który miał 1900 produkcji obejrzanych, a recenzja była poziomu osoby lekko upośledzonej, co mnie po prostu zmiażdżyło. No ale mniejsza, więc reasumując, dla mnie Tenki no Ko jest na poziomie, powiedzmy, sezonowego zapychacza, no średniego sezonowego zapychacza, tak? Jeżeli nie macie żadnych wymagań co do tego, no to na pewno można oglądać, ale jeżeli chcecie dobry seans, dobry film kinowy, gdzie ja uważam, że filmy kinowe powinny trochę wyższą półkę pokazywać niż sezonowe produkcje, tak? Ponieważ jest tu więcej czasu na przemyślenie tego i materiał zamyka się średnio w 2 godzinach, czy około 2 godzin, to można tu coś fajnego sklecić. Natomiast tutaj się nie udało. Więc ode mnie 7 i to by było na tyle.
I'm just the boy inside the man, not exactly who you think I am. Trying to trace my steps back here again. So many times, I'm just a speck inside your hand. You came and made me who I am. I remember where it all began so clearly. I feel a million miles away, still you connect me in your way, and you created me something I would have never seen. When I could only see the floor, you made my window a door. So when they say they don't believe, I hope that they see you and me. After all the lights go down, I'm just the words, you are the sound. A strange type of chemistry, you've become a part of me. And when I sit alone at night, your thoughts burn through me like a fire. You're the only one who knows who I really am. We all wanna be somebody. We just need a taste of who we are. We all wanna be somebody. We're willing to go, but not that far. We're all see-through just like glass, and we can shatter just as fast. That light's been burned out for a while. I still see it every time I pass. It was lost in the corners of my mind, behind a box of reasons why. I never doubted it was there, it just took a little time to find. And I feel a million miles away, still you connect me in your way, and you created me something I would have never seen. When I could only see the floor, you made my window a door. So when they say they don't believe, I hope that they see you and me. After all the lights go down, I'm just the words, you are the sound. A strange type of chemistry, and you've become a part of me. And when I sit alone at night, your thoughts burn through me like a fire. You're the only one who knows who I really am. We all wanna be somebody. We just need a taste of who we are. We all wanna be somebody. We're willing to go, but not that far. We all wanna be somebody. We just need a taste of who we are. We all wanna be We're willing to go, but not that far. I'm just the boy inside the man, not exactly who you think I am. Trying to trace my steps back here again. So many times when I could only see the floor, you made my window a door. So when they say they don't believe, I hope that they see you and me.